Witam wszystkich bardzo serdecznie. Kolejny odcinek, teraz już świąteczny, bo bezpośrednio przed świętami roku dwa tysiące dwudziestego drugiego nagrywamy ten materiał, więc ja życzę wszystkim wesołych świąt. Nagrywamy kolejny materiał z serii Kupuję kryptowaluty, serdecznie do niego zapraszam, ale zanim zaczniemy, zapraszam Ciebie także do subskrybowania tego kanału, jeżeli podoba Ci się to, co robię, oraz do łapkowania, do lajkowania dla zasięgów. Zapraszam. Na początek standardowo zasady serii, czyli generalnie używamy giełdy Binance, na którą bardzo serdecznie zapraszam. Jest to największa giełda świata, binance giełda kropka com, jedyny adres z reflinkiem. Używamy portfolio do coin trackingu, link też masz w opisie, jeżeli chciałbyś wersję płatną, ja używam darmowej. Wszystko tam jest spisane. E, używamy metody D C A do zakupów, czyli raz w miesiącu stała, konkretna kwota, którą przeznaczamy na te zakupy. Staramy się też kupować na dołkach, ponieważ, e, no, wtedy jest najefektywniej. Kupujemy też ciekawe kryptowaluty. Na razie jest to może jeszcze niewidoczne, ale będzie z czasem na pewno. Wykorzystujemy, jeżeli będzie taka możliwość, staking lub już jest, czyli pomnażamy dodatkowo nasze kryptowaluty. Ze względów bezpieczeństwa teraz przyspieszam punkt siódmy, czyli będę częściej przelewał kryptowaluty na portfel, nawet kosztem tego fee zwiększonego z tego tytułu, że po prostu są zawirowania, czy też słychać o tych zawirowaniach na rynkach kryptowalut, więc dla bezpieczeństwa jest to lepsze. Wszystkie informacje na temat tej serii na YouTubie, na Twitterze i na mojej grupie kryptoruchy kropka p l. Jeżeli masz jakieś pytania odnośnie serii i nie tylko, zapraszam Cię do Q and A, które możesz sobie zrobić w komentarzu. Staramy się rozwijać serię w każdym nowym odcinku. W przyszłości przewiduję także nagrody i rozdawnictwo różnych kryptowalut w tej serii. Zapraszam także do bliźniaczej serii Kupuję Akcje, która jest tutaj też na kanale. W tym miesiącu zakupy dwudziesty pierwszy dzień grudnia, z kolei wpadł, wpadł Bitcoin razem mm, za czterysta złotych, ponad siedemnaście tysięcy niecałe, czyli jakby dołek chyba już minęliśmy, zobaczymy, bo tu jeszcze liczymy płatność kartą, fee i tak dalej, siedemnaście tysięcy sto osiemdziesiąt trzy dolary, wpadło pięć tysięcznych, pięćsetnych, przepraszam, tego, pięć tysięcznych, tak, pięć tysięcznych bitcoina, troszeczkę ponad, no i mamy już ładną kwotę ponad trzech tysięcy złotych wydaną i ponad trzy setne tego bitcoina już mamy. Wysłe, wy-, wysłane z zeszłego miesiąca kryptowaluty na portfel, teraz jeszcze nie. Jeśli chodzi o Ethereum, powolutku czekam, przymierzam się, no chciałbym poniżej tysiąca złapać tego Ethera, no zobaczymy, czy się uda. Przechodzimy na statystyki coin trackingu, czyli tam, gdzie wprowadzamy nasze coiny. Musimy sobie manualnie wprowadzić to, co przed momentem tutaj zakupiliśmy, ale jeszcze w międzyczasie pokażę Ci, bo o tym zapomniałem, jak kupuję tą kryptowalutę. Tutaj masz krok po kroku, w jaki sposób jest zakupowany nasz Bitcoin na giełdzie binance giełda kropka com. Płacę kartą kredytową, jest tam fee, ale trudno, no tak to już musi wyglądać. Jest to, no, uważam, najbezpieczniejsza, najszybsza, najfajniejsza metoda na tą chwilę. Może są giełdy, gdzie można płacić przelewem, ale jednak Binance jest giełdą największą. Szybko sobie przechodzimy do wprowadzenia nowego trade'u.
Trade to był z dwudziestego pierwszego. Szybciutko sobie zmieniamy daty, żeby nie tracić czasu. Kupiliśmy sobie około tyle, dokładnie nawet tyle, to nawet nie jest około naszego bitcoina za czterysta P L N-ów. Dopisujemy to na giełdzie Binance. OK, add transaction dajemy sobie. Powinno się nam już przeliczyć. Klikamy w dashboard, recalculate. Wszystko trwa w mgnieniu oka, tak naprawdę trzy tysiące dwieście trzydzieści trzy wydane, prawie dwa i pół aktualnie jesteśmy, czyli minus jakieś siedemset trzydzieści sześć złotych. Pierwszy trade dziewiętnastego maja, ostatni dwudziestego pierwszego grudnia, osiem tych trade'ów, bo ósmy odcinek, aktualna cena bitcoina siedemdziesiąt trzy tysiące i siedemdziesiąt trzy i pół tysiąca złotych. Sam bitcoin, na razie sam bitcoin, ile go mamy? No mamy go z tego, to, co tutaj mamy napisane, ponad trzy setne, tak, zero przecinek zero trzy. Wejdźmy sobie może jeszcze na jakieś tam dodatkowe statystyki. Ja sobie zawsze to tutaj tak jeszcze przelatuję, przeglądam dodatkowo, żeby wiedzieć, na czym stoimy. No, wygląda to jak wygląda. Ja myślę, że będzie coraz lepiej. Przechodzimy do nowego roku. Myślę, że tutaj może jeszcze hossy na pewno nie, ale jeżeli cały rok będziemy odkładali w bitcoina i nie tylko, przypominam, bo nie tylko będziemy kupowali bitcoina, ale docelowo na ten moment jest to najbezpieczniejsze ze względu na duże ryzyko, można powiedzieć tutaj mm, rynku, no to myślę, że na tym całkiem fajnie wyjdziemy.